Idę o zakład, że dzisiejszy temat wcale nie jest Tobie obcy. Masz firmę, chcesz zarabiać, ale nie chcesz być do niej uwiązana jak do kredytu hipotecznego. Mam rację? Ale w dobie szalejących cen, inflacji to wcale nie jest takie proste, zwłaszcza jeśli świadczysz usługi, czyli rozliczasz się za przepracowaną godzinę, no i kombinujesz jak koń pod górę, by wszystko się ze sobą pięknie spięło co miesiąc. A jednocześnie myślisz sobie, że fajnie by było jednak mieć trochę więcej luzu na tym swoim. Jak pracować mniej, a jednocześnie zarabiać więcej? Czy to w ogóle się tak da? Sprawdźmy, zapraszam Cię do posłuchania kolejnego odcinka podcastu z serii Po swojemu. Cześć, z tej strony Karolina Brzuchalska, a Ty słuchasz podcastu Co we freelancie piszczy, skondensowanej pigułki wiedzy o prowadzeniu biznesu usługowego online. To podcast dla przedsiębiorców, którzy marzą o biznesowej wolności, mają dość wiecznej pogoni za króliczkiem, wysiadywania dupogodzin i spełniania cudzych marzeń. Chcą prowadzić dochodową firmę z lekkością, a przede wszystkim na własnych zasadach. Jak rozwijać firmę i nie zwariować? Sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. Firma marzeń, jak to się w ogóle zaczyna? Słyszałam tę historię już setki razy. Rzucasz etat, bo marzy ci się wolność freelancerki. Praca w przez ciebie określonych godzinach z miejsca, które sama sobie wybierzesz. Zarobki dowolnie skalowalne. Nie chcesz szefa, bezsensownego tracenia czasu w korkach, użerania się z idiotami i zadań znacznie poniżej twoich kwalifikacji. Snujesz więc śmiałe wizje, by ostatecznie przygotowana na wszystko, w końcu internet to nieprzebrana baza informacji wszelakich, rzucić szefowi na biurko wypowiedzenie i rozpocząć przygodę z przedsiębiorczością. Tak jak zrobiła to bohaterka mojej książki Rzuciłam pracę i co dalej. I wiesz co, ja miałam bardzo podobnie. Śmiałe wizje, jasno wytyczona ścieżka i założenia, które niestety zweryfikowało życie. Początki na swoim wcale nie są takie proste, a problemem wielu freelancerek i przedsiębiorczyń, które działają w usługach, jest to, że za swoje usługi, za swoje działania, za całą wykonaną na rzecz klienta pracę rozliczają się za godzinę, czyli klient po prostu kupuje ich czas. Każda usługa, każde działanie, każdy task jest rozliczany godzinowo. Czy to jest każda rozpoczęta godzina, czy w jakikolwiek inna forma, no problemem jest to, że rozliczamy, przeliczamy czas na pieniądze i oznacza to ni mniej, ni więcej, że jak się nie pracuje, no to się nie zarabia. Jeśli to jest też Twój case, no to słuchaj dalej.
Jako początkująca przedsiębiorczyni pracowałam bardzo dużo, jak wiele z nas, bo liczył się w końcu każdy grosz, a ja rozliczałam się oczywiście za godzinę mojej pracy, no i dopiero rozkręcałam działalność i też popełniłam kilka błędów, szczególnie tych w wycenie usług, a one znacząco wpłynęły na to, że na przykład nie mogłam pozwolić sobie na zmniejszenie wymiaru pracy. I tutaj chodzi o to, że kiedy ja zaczynałam, to pracowałam jednocześnie na etacie i dorabiałam online, a skoro dorabiałam, no to te stawki no, były bardzo mocno zaniżone, bo nie wzięłam pod uwagę przeróżnych kosztów, kosztów zusu, kosztów, nie wiem, podatków i różnych innych cudów. No, krótko mówiąc, po prostu wyceniłam się źle i bardzo trudno było mi potem tę stawkę podwyższyć, więc musiałam zwiększać liczbę godzin pracy, żeby wyjść na swoje. No i podejrzewam, że u Ciebie może być podobnie. Być może też na początku popełniłaś ten błąd. A jeśli prowadzisz firmę już parę miesięcy, a może nawet lat, dorobiłaś się prawdopodobnie też grona stałych klientów, masz swój rytm pracy i niewielkie możliwości, aby coś zmienić. Co więcej, ponieważ jesteś dobra w tym, co robisz, klienci polecają cię swoim znajomym. Polecają twoje usługi, twoją osobę, to jak się z tobą pracuje i stajesz się jeszcze bardziej zajęta. I nawet jeśli podniosłaś stawki od tego czasu, od czasu tych twoich początków, no to umówmy się, doba nie jest z gumy i nie da się jej rozciągnąć. Ale prawda jest taka, że bardzo często nie chcesz rezygnować z kolejnych zleceń. Mam rację? Moja droga, tak jak wspomniałam, doby nie rozciągniesz, czas nie jest z gumy, a podejrzewam, że marzy ci się też mieć trochę życia, takiego zwyczajnego życia. No i zakładam, że jesteś zdroworozsądkowo myślącą kobietą, więc doskonale wiesz, że dobrze jest dywersyfikować dochody, prawda? No to jak stać się kobietą mniej pracującą, a tych dochodów nie stracić? Jak zadbać o siebie, bliskich, swój wolny czas, odpoczynek? No bo możesz nie odpoczywać. Jest taka opcja. Przez wiele lat sama twierdziłam, że sen jest dla słabych, odpoczynek to w ogóle nie dla mnie, że ja mogę wszystko, a firma mnie potrzebuje, bo w końcu nikt nie jest w stanie mnie zastąpić, nikt nie zrobi rzeczy lepiej niż ja. I we własnej firmie sama rzeczywiście robiłam absolutnie wszystko i też sama ukręciłam sobie stryczek na tę wiecznie pochyloną nad klawiaturą komputera szyję. I teraz kilka słów prawdy. Zarobiona? Nie zadbasz o siebie. Zmęczona? Nie rozwiniesz firmy. A przepracowana? Prędzej czy później zaczniesz popełniać błędy. Zatem jak to zrobić, żeby pracować mniej, ale też nie stracić zleceń, nie stracić dochodów, nie odmawiać kolejnym klientom? No i opcji jak zawsze jest kilka. Po pierwsze, część zadań możesz delegować. Dzięki temu zyskujesz czas na robienie innych rzeczy.
Minus niestety jest taki, że jeśli tylko delegujesz to, co do tej pory robiłaś sama i nie masz innego źródła dochodów, to raczej nie będziesz zarabiać więcej, bo dochodem trzeba się w tym momencie podzielić z twoim podwykonawcą. No i niestety zanim znajdziesz dobrego podwykonawcę, z którym będziesz się dogadywać bez problemu, do którego będziesz mieć zaufanie, to może minąć trochę czasu, możesz próbować pracować z kilkoma osobami i niestety się sparzyć. Natomiast plus delegowania jest taki, że jeśli zbudujesz zespół albo siatkę podwykonawców, bo wcale nie musisz mieć zespołu, to możesz przyjąć więcej klientów i tym samym tworzyć coś a la dochód pasywny. Po drugie, możesz zadbać o lepszą jakość swoich klientów. W pierwszym roku prowadzenia działalności pamiętam, że hmm, przyjmowałam zlecenia jak leci. No bo umówmy się, hmm, były mi potrzebne, były mi potrzebne pieniądze, nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby odmówić jakiegokolwiek zlecenia i w szczytowym momencie pracowałam chyba nawet z kilkunastoma albo ponad dwudziestoma klientami. Część z nich oczywiście miała pakiety takie, wiesz, jako że ja się rozliczałam za godzinę, no to część miała bardzo małe pakiety, tam nie wiem, powiedzmy pięć godzin w miesiącu, czasem nawet nie, czasem to było pięć godzin na dwa miesiące, więc takie totalne nic. Inni z kolei mieli kilkanaście, a dwóch czy trzech dostarczało mojemu budżetowi i mojej firmie takie, no to był taki mój bazowy dochód, czyli oni tak naprawdę zapewniali to, że moja firma funkcjonowała. No i jak się domyślasz, im więcej klientów, tym więcej czasu trzeba poświęcić na, nie tylko na ich obsługę, ale też na przełączanie się między zadaniami, na rozmowę z tymi klientami, na zadania administracyjne, na wystawianie faktur, obsługę skrzynki mailowej. Także no tutaj trochę się to nie spinało, nie? I dlatego z czasem postanowiłam, że dla mojej firmy nieco lepiej będzie, jeśli będę pracowała z mniejszą liczbą klientów, ale na większych pakietach godzin. Czyli krótko mówiąc, jeżeli będę miała klientów, którzy są większymi klientami, którzy są klientami premium, którzy są klientami dobrze płacącymi i którym mogę tę stawkę godzinową podać wyższą niż ta, z którą startowałam. Postanowiłam zatem zadbać o takie długofalowe współpracę na dużych pakietach i nieco lepiej zarządzać klienckim budżetem, czyli po prostu poszukać klientów premium. I klienci premium mają naprawdę bardzo wiele zalet, oprócz tego oczywiście, że są na dużych pakietach, czy też płacą duże abonamenty, duże faktury. Zazwyczaj są to też bardzo regularne wpływy, ciekawe projekty. No, to są, to są główne zalety klientów premium.
Ich minusem jest to, że nieco trudniej jest ich zdobyć i na temat tego, jak pozyskać klienta premium, to ja nawet stworzyłam cały kurs, bo nie da się tego opowiedzieć w ciągu pięciu minut. Więc w moim programie Klienckie Espresso znajdziesz no tak naprawdę bazę tego, jak zacząć pracować z klientem premium. Więc po pierwsze delegowanie, po drugie klient premium, czyli jakość tego klienta, a po trzecie dochód pasywny. I dochód pasywny to jest taki twór, który niby nie istnieje, no bo jednak rzadko kiedy może istnieć taki dochód, przy którym nie trzeba absolutnie robić nic. Czy na przykład zrobisz coś raz i to już będzie całe życie na ciebie zarabiać. Ale możesz sprawić, że to zarabianie będzie lżejsze, będzie przyjemniejsze, będzie bardziej regularne i będzie wymagało mniejszego twojego zaangażowania, zwłaszcza takiego czasowego, czyli nie będziesz zamieniać czasu na pieniądze, tylko te pieniądze będą do ciebie wpływać bardziej regularnie, tak no lżej po prostu, po prostu lżej. Co może być twoim dochodem pasywnym? No to może być książka, to może być workbook, to może być kurs, to mogą być dowolne produkty fizyczne i elektroniczne i tutaj w zasadzie ogranicza cię tylko wyobraźnia, co ty sobie wymyślisz, że chciałabyś robić. Są osoby, które, nie wiem, na przykład inwestują w mieszkania, w nieruchomości, w różne inne rzeczy i wynajmują. No <laughs> tak naprawdę, jeżeli wpiszesz w Google dochód pasywny, to pojawi ci się multum możliwości. W przypadku biznesów usługowych online, no to takimi najpopularniejszymi są właśnie kursy, książki, e-booki, jakieś takie materiały, które stworzysz raz i potem możesz sprzedawać jako na przykład evergreena. Także to są te trzy takie najszybsze w zasadzie sposoby na to, jak stać się mniej zajętym człowiekiem, mniej zajętą przedsiębiorczynią, a zarabiać więcej. No teraz tylko pojawia się pytanie, bardzo często pojawia się pytanie, co jeśli to nie wypali? Ja od moich klientek słyszę też takie zdanie, że no wszystko pięknie, ale co będzie, jeżeli się nie uda? Jeżeli na przykład zatrudnię podwykonawcę, który się nie sprawdzi, albo który spali mi kontakt z klientem, który zrobi coś, co, co sprawi, że klient nie będzie chciał ze mną dłużej współpracować. Albo co jeśli odetnę część klientów, a nie przyjdą ci klienci premium, nie? Albo stworzony produkt się nie sprzeda, więc tych wątpliwości też jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Istnieje takie ryzyko. Istnieje ryzyko, że coś nie wypali. No ale hello, jesteś przedsiębiorczynią, masz głowę na karku, dasz sobie radę. Nie pierwszy raz przecież, prawda? W końcu założyłaś tę firmę, ona działa, funkcjonuje, zrobiłaś to. Zarabiasz pieniądze, więc potrafisz wymyślić coś, co sprawi, że będziesz zarabiała na przykład więcej.
I w ciągu ostatnich kilku lat prowadzenia firmy wielokrotnie, naprawdę wielokrotnie rozstawałam się z klientami, którzy wcześniej regularnie zasilali moje konto i to niemałymi kwotami. Nie było łatwo. Zdarzyło mi się stworzyć produkty, które totalnie się nie sprzedały albo sprzedały się nie tak, jak sobie założyłam, czyli ten wpływ do budżetu versus nakład pracy włożony w stworzenie tego produktu był totalnie nieadekwatny. No i popełniałam błędy, które kosztowały mnie masę pieniędzy i to jest naturalne, to jest przedsiębiorczość, to jest coś, co bierzesz na klatę w momencie, kiedy zakładasz własną firmę. Bo kiedy pracujesz dla kogoś, no to konsekwencje ponosi ten twój klient, czyli twój szef najczęściej. Natomiast jeżeli popełnisz błąd, jeżeli stworzysz produkt, który się nie sprzedaje, jeżeli podejmiesz współpracę z klientem, który okazuje się nie być twoim klientem, jeżeli zatrudnisz podwykonawcę, z którym wszystko idzie źle i jedyne, o czym marzysz, to to, żeby go szybko zwolnić, no to niestety takie rzeczy uderzają w ciebie jako przedsiębiorczynię, no ale nie ma takiej sytuacji, z której nie byłoby wyjścia. I ja głęboko wierzę w to, że jeżeli prowadzisz firmę na własnych zasadach, jeżeli ją prowadzisz po swojemu, jeżeli masz w sobie ten ogień przedsiębiorczości, ten taki gen, wiesz, tego, że nie boisz się ryzyka, nie boisz się podejmowania decyzji, to zawsze dasz sobie radę. Wymyślisz coś nowego, ja jestem o tym w stu procentach przekonana. Albo ktoś pomoże ci stanąć na nogi, no bo w tym wszystkim warto pamiętać o tym, że kiedy budujesz firmę, oprócz y, określenia oczywiście niszy, stworzenia oferty, wyceny, promocji i tak dalej, warto też mieć wokół siebie ludzi, którzy pomogą ci przemyśleć pewne rzeczy, pokażą ci inną perspektywę, kiedy trzeba, zrobią z tobą burzę mózgów, albo nawet stworzą razem z tobą jakąś fajną, dochodową rzecz, jakiś produkt, jakiś projekt, jakąś, nie wiem, wspólną inwestycję. Więc podsumowując ten króciutki odcinek, da się stać kobietą mniej zajętą i da się jednocześnie zarabiać więcej pieniędzy. Bo musisz pamiętać o tym, że jeżeli ty sama nie zadbasz w swojej firmie o siebie, nikt nie zrobi tego za ciebie. Jak zadbać, jak to zrobić, jak być tą przedsiębiorczynią, która prowadzi biznes na własnych zasadach, który prowadzi go po swojemu. Przede wszystkim zadecyduj, co chcesz, a czego absolutnie w tym swoim biznesie nie chcesz. Zastanów się, co możesz zrobić, by pracować mniej. Jakie działania możesz podjąć, żeby nie ślęczeć przed komputerem przez dwanaście, czternaście, szesnaście godzin na dobę. Jak możesz zdywersyfikować swoje dochody? Czyli jak podzielić te źródła przychodu Jak może stworzyć dochód pasywny, no i z kim współpracować. No i najważniejsze, znajdź też swoich ludzi, którzy zawsze i wszędzie będą Ci służyć radą, wsparciem i dobrym słowem. A o tym, jak ich szukać, opowiem już niebawem. Jeżeli uważasz ten odcinek za wartościowy, jeżeli uważasz, że jest kobieta, która powinna go usłyszeć i która jest na przykład tak zarobiona, że już w ogóle nie wie, w co ręce włożyć, a budżet jej nadal się nie spina, mimo że prowadzi ten swój biznes już od kilku lat, daj jej znać, niech posłucha tego odcinka, niech posłucha wszystkich odcinków z nowej serii o biznesie po swojemu, na swoich zasadach. Będę tutaj mówić o tym, jak rozpalić na nowo ogień przedsiębiorczości, jeżeli w pewnym momencie zaczął wygasać, ale iskierka ciągle jeszcze się tli. Także moja droga, kolejny odcinek podcastu to będzie wywiad i to będzie nie byle jaki wywiad, bo będę rozmawiać z moim gościem. Jeszcze nie zdradzę, kto to będzie, ale z moim gościem będę rozmawiać o tym, jak wzmacniać swój mindset, jak zadbać o siebie, kiedy prowadzisz biznes online. No i w ogóle, kiedy prowadzisz biznes, bo nie tylko te biznesy online'owe powinny o siebie dbać, nie tylko kobiety prowadzące biznesy online'owe powinny przede wszystkim pomyśleć o sobie. Także dzisiaj bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas, no i do usłyszenia niebawem. Wysłuchałaś właśnie kolejnego odcinka podcastu Co we freelancie piszczy. Zainspirował Cię do działania? Sięgnij po więcej zaglądając na moją stronę karolina brzuchalska kropka p l. I pamiętaj, firma zaczyna się w głowie. Do usłyszenia.